Soniu, ile już jesteś lat z nami?
Miesiąc temu minęło nam sześć lat razem.
Dziękuję. No to powiedz, co było dla Ciebie największą wartością przez ten czas?
Wydaje mi się, że taka wasza otwartość i to, że w studio, czy wcześniej jak pracowaliśmy jeszcze indywidualnie, zawsze mogłam liczyć na wasze wsparcie, y, ogromną wiedzę i właśnie y, tą miłą atmosferę, którą tutaj tworzycie.
Dobrze, a teraz jak na przykład ktoś by się Ciebie zapytał, czym my się zajmujemy, co byś powiedziała?
Czym wy się nie zajmujecie? <laughs> Zajmujecie się na pewno treningami personalnymi, ale to, co jest moim zdaniem waszą jedną z największych wartości, to jest to, że prawie wszyscy tutaj są fizjoterapeutami, więc naprawdę znacie się na tym, co robicie, wiecie, jak to robić i robicie to bardzo dobrze, więc na pewno, że są tutaj treningi personalne, jest tutaj też fizjoterapia, dietetyka, macie też swoje dedykowane produkty, no po prostu mnóstwo tego jest.
Cieszę się bardzo. A powiedz mi proszę, wiem, że Mateusz przygotował, przygotowywał Cię ostatnio do zawodów. Powiedz coś więcej na ten temat.
Tak. To ja ostatnio brałam udział w zawodach HYROX. To są takie w sumie ogólnoświatowe zawody, trochę crossfitowe, w których biegniesz kilometr, wykonujesz ćwiczenie i jest w sumie osiem takich serii, więc jest to bardzo, są to bardzo wymagające zawody, bo musisz mieć kondycję, <laughs> ale też y, między innymi na przykład y, pchać sto dwa kilo albo, <laughs> a, tak, albo y, mm, przejechać kilometr na, na y, narciarzu albo ergometrze, więc no
No na pewno. To jest wyzwanie. To jest wyzwanie. Ja pamiętam, jak przychodziłaś do mnie sześć lat temu, to w Twoim życiu nie było aktywności, prawda?
tak. Mało, mało.
Mało, a przez te sześć lat chyba jesteś jedną z najsystematyczniejszych naszych podopiecznych.
O, to bardzo mi miło. <laughs> Mateusz mówi coś innego. <laughs>
Naprawdę, ostatnio mieliśmy, robiliśmy podsumowanie, kto jest systematyczny i jesteś na tak zwanej zielonej liście, więc to oznacza, że jesteś systematyczna i za to też oczywiście wielkie, wielkie gratulacje i podziękowania z mojej strony.
Mhm.
No i cieszę się, że to, co powiedziałaś wcześniej, że jednak doceniasz tą wartość, którą Tobie oferujemy. To tak na zakończenie jeszcze, jakbyś miała określić nas jednym słowem, co byś powiedziała?
Dobra. Jednym.
No, jednym.
Mm. To chyba użyłabym słowa zaangażowanie, bo widać w Was bardzo zaangażowanie, ale takie y, angażujecie się po prostu w treningi, dbacie, widać o to, że dbacie o swoich podopiecznych, ale też takie zaangażowanie, że Wy chcecie robić coś więcej, to głównie Ty i Magda, jako RESKAteam cały brand, że po prostu y, no, widać, że angażujecie się w stu procentach w to, jak to wygląda i ja już kiedyś o tym mówiłam, <laughs> ale wspomnę znowu, że pamiętam, jak zaczynaliśmy razem, to chodziliśmy na y,
Mhm.
McFit?
McFit? Na McFit razem, tak.
Tak jest.
A teraz przychodzę do Twojego studia, które ma ile? sto metrów kwadratowych?
Jakie sto? pięćset prawie.
No prawie pięćset. <laughs> No prawie pięćset. Jest mnóstwo produktów Reski. Ja w ogóle mogłabym przyjść cała obrędowana, bluzka, workoplecak, skarpety. Wszystko, wszystko to mam, więc no myślę, że zaangażowanie to jest takie dobre słowo.
Ale to dzięki Wam, właśnie dzięki tej Twojej systematyczności my możemy się rozwijać i dostarczać Wam taką wartość, po jaką przychodzicie.
To też prawda, to też mój sukces, tak, zgadzam się.
Tak jest, więc dziękujemy bardzo.
<laughs> Dzięki.